Siema, widzowie, teraz ja będę strzelał. Tak jak przed chwilą na kanale Karola on strzelał, to teraz będę strzelał ja. Oddaję ci głos, kamerzysta.
Dobra, za chwilę możemy zacząć. Zaczynamy za 3, 2, 1, start! Ładny. Ładny gol. O, coś tam pioruny było słychać trochę.
To nie są pioruny, to jakieś jeżdżenia aut.
O, ładny w dolny róg. No więc nie śmiejcie się z Oliego, ale napiszcie miłe komentarze. Zostawiajcie suby i lajki.
Napiszcie, że na przykład, że i tak dobrze strzelasz jak na zepsute kolano.
Dobrze. Dziś jest niedziela. Okej?
I teraz
strzał! O, no taki. Zrobił cieszynkę najlepszego piłkarza świata, czyli jednego z najlepszych. Lisu Ronaldo. Sunaldo. Pamiętajcie, sponsor tego odcinka to jest Capri Sun. I teraz bardzo dziękujemy Capri Sun. Teraz Oli strzela.
Ała!
<laughs> Oli, zastąpić cię? Daj raz strzelić. Mogę raz strzelić?
Na twoim filmie.
Aha. Ja ci też dam na moim strzelić raz.
No to strzelaj. Poprzeczkę walnął. Znowu! Tylko teraz nie pokazałem, pokazałem do dołu. I znowu! Dostałem piła. Ała! Nie trafiłem. Naciągłem znów to kolano. My tutaj słyszeliśmy dźwięki nieznanego głosu. Tego, co był jego rower.
Uwaga!
I ostatni strzał ponad poprzeczką. Wbijajcie na następne filmy, przesuwajcie w dół. Lajczek, subik, będzie super. Miły komentarzyk, jeśli włączę komentarze. Narka, koparka, siema, pa, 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 pa.